Witajcie na moim kanale! Dziś zabieram Was do sklepu Action. Wspólnie obejrzymy nowości oraz ofertę tygodnia. Śpieszcie się, bo produkty w promocyjnych cenach znajdziecie w Action tylko do wtorku. A pod koniec filmu bonus, pokażę Wam, co kupiłam. Zapraszam! Najpierw obejrzymy ofertę tygodnia. Co my tu mamy? Sztuczne kwiaty w różnych kolorach za 15,29 oraz źdźbło trawy z tulipanami 30 cm wysokości za 13,95. Obok stojak na rośliny. Niestety jest zapakowany, więc tutaj Wam wyświetlę, jak wygląda w całości. 28 na 28 na 55 cm, czarny, wykonany z metalu, bardzo elegancki. Nasiona trawy 1 kg za 18,99. A tutaj dywanik makramowy, różne wzory, 60 na 90 cm. I do kompletu makramowa poszewka na poduszkę. Metalowa loftowa lampa stołowa w dwóch kolorach, czarnym i białym, działa na baterię AAA. Sztuczne zioła, różne warianty, wysokość 17 cm, a cena 7,89. Rękawice winylowe w sam raz dla osób uczulonych na lateks, 100 sztuk, różne rozmiary. Wow, tablica LED do rysowania, niesamowite. A tutaj wyżej diamentowe malowanie za 17,95. Fajny organizer na kosmetyki, możemy sobie wyeksponować pędzle, szminki, co tylko potrzebujemy. Obok paleta cieni do powiek, różne kolory. W Action znajdzie się też coś dla naszych futrzastych przyjaciół. Płynne przekąski dla kotków. Dwa smaki, 3 razy drób i 3 razy ryba. <laughs> A to zabawki ze sznurka za 13,69. Wow, obłędny hamak dla kota! Niesamowite! No to prawdziwie królewskie posłanie dla królewskiego zwierzęcia. Fajny, malutki drewniany wieszaczek za 7,67. Listwy ze światłami LED, zawierają też pilota w zestawie. Fajna opcja, aby doświetlić pomieszczenie.
Piłka gąbka, bardzo fajna w dotyku, o przeróżnych neonowych kolorkach. A to zestaw do diamentowego malowania, można ułożyć z diamencików świnkę Peppę. Fajne opaski podtrzymujące włosy, pomagają w takich czynnościach pielęgnacyjnych jak na przykład nałożenie maseczki na twarz. A to skarpetki złuszczające, bardzo fajna sprawa, wystarczy je nałożyć, odczekać trochę i po zdjęciu cieszyć się gładkimi piętami. Za 3,59 możemy kupić ocet do porządków domowych. Lustro ścienne LED, a to z kolei musująca kula do kąpieli, przyznaję, wygląda przepięknie. Zestaw kosmetyków, a tutaj żel do kąpieli oraz kawowy skrab do ciała. Piękna, ścienna dekoracja metalowa, tutaj obok w kolorze złotym, ale już też w innej cenie. Fajny stojak na papier toaletowy, czarny i srebrny. A to z kolei półka pod prysznic, trójkątna na przyssawki. O, zobaczcie, świetna rzecz, składane wiadro, super, bo takie wiadro, <laughs> jak ktoś ma bardzo mało miejsca, można je złożyć na płasko i położyć na półkę. Fajna sprawa. Blender kielichowy, ale kielich z plastiku. To z kolei mata silikonowa do wypieków. Kieliszki na wino. Tutaj poniżej takie 3 sztuki kieliszków, tu do białego, tu do szampana zdaje się. I poniżej dzbanek i karafka. O, zobaczcie, to są fajne nowości. Piękne półmiski w takie zwierzęce printy. Przyznaję, bardzo ładnie to wygląda. Mniejsze i większe talerze. Kubeczki. Prześliczne miseczki. I większa miska.
A tutaj z kolei sztuczne kwiaty, tylko właśnie trzeba zwracać uwagę na wysokość, bowiem w dwóch różnych cenach. Tu jeszcze zbliżenie na ceny. Puf aksamitny za 79,95, a tutaj poniżej krzesło, tylko trzeba je złożyć. Osobno nóżki, osobno siedzenie. Przepiękny szklany słoik z pokrywką, śliczny. O, a tutaj globusy. Ja już Wam wcześniej pokazywałam globusy, ale znacznie mniejsze. Takich dużych jeszcze nie widziałam w Action. Śliczne diamentowe gałki do drzwi. Piękne. Wśród świec moją uwagę najbardziej przykuła ta, bo po jej wypaleniu zobaczcie, jaki można mieć przepiękny pojemniczek. O, ta też jest śliczna. Tutaj z kolei mamy klosz, w którym można coś wyeksponować. Od razu widać, że idzie wiosna. Mnóstwo figurek do ogrodu. O, nawet lampa solarna, ale ten zwierzaczek wygląda trochę strasznie. Ojeju, jaki piękny lampion wiosenny, prześliczny. Bardzo fajne są te nowości w Action. Tutaj z kolei mamy szklaną butelkę, która jest lampą solarną. Tutaj na kapslu możecie zobaczyć tą baterię do ładowania. Elegancka lampa stołowa, wygląda świetnie. No i kolejne wiosenne akcenty, tutaj lampki do ogrodu i taka girlanda na przyjęcia ogrodowe w sam raz już na piękną pogodę, kiedy w końcu zrobi się ciepło. Bardzo fajny dywan. A tutaj poduszka na krzesło ogrodowe. No, chcę Wam spróbować pokazać w całości, ale trochę ciężko mi złapać takie ujęcie, żeby było widać w pełni to siedzisko.
Nowość, zobaczcie, róża sztuczna w białej doniczce, albo czerwona, albo różowa, albo biała. Tutaj z kolei sztuczny aloes lub agawa w doniczce. Ojejku, jak pięknie wyglądają te kwiaty. No, naprawdę jest tu wiosennie w Action. Tutaj z kolei sztuczna orchidea i monstera w doniczce białej. Śliczne małe miseczki. Piękny sztuczny kwiatek, 26 cm. Och, a tutaj poniżej chryzantema. Wow, pięknie wygląda. Ileż kolorów. Tego też ostatnio nie widziałam. Przybory kuchenne zaledwie za 3,79. Albo pędzel, albo taka łopatka do mieszania ciasta. Tutaj z kolei mamy świeczniki albo metalowe, albo z podstawką marmurową. Świetne pluszowe koszyczki wkładane jeden w drugi w trzech rozmiarach, cały zestawik, super. Tutaj koc, tu drugi. Do kompletu poszewka na poduszkę, a tutaj większa poszewka. O, jakie fajne świeczniki. Tutaj dyfuzory zapachowe. Ok, no to teraz materiał bonusowy. Pokażę Wam, co kupiłam w Action. Rękawiczki bardzo ciepłe, super, co prawda męskie, ale pokażę Wam, jak wyglądają na ręce. Wybielający węgiel do zębów w proszku. Płyn do mycia naczyń z naturalnymi składnikami. Samoprzylepne haczyki z Tesy. Markery kredowe. Pasta w korzystnej cenie. Moje ulubione cukierki. Zobaczcie, ile gąbek w świetnej cenie. No i pisaki zmazywalne. No jak tu się nie skusić na takie fajne cukiereczki? No dobra, sprawdzimy teraz ten proszek do zębów.
Nie czujecie tego, ale powiem Wam, że pięknie miętowo pachnie. Może trochę ciężko go nałożyć szczoteczką. Spróbuję dolać parę kropel wody. No, taka papka powstała. Już nie mogę się doczekać, aż będę mogła użyć tego fajnego płynu do mycia naczyń, ale najpierw muszę zużyć mój stary. Dobra, no to teraz przykleję haczyki z Tesy. Tak jak było w instrukcji, najpierw muszę spryskać alkoholem, a potem przetrzeć na sucho to miejsce, do którego chcę przykleić haczyk. Odklejam, przyklejam. I powinnam odczekać, co prawda, 12 godzin, ale mam do powieszenia taką lekką gąbeczkę do twarzy, więc myślę, że powinien ją utrzymać. Mam taką tablicę, na której kiedyś przez przypadek użyłam marker permanentny i jej nie dooczyściłam. Mam nadzieję, że te markery się sprawdzą. Zobaczymy. No piszą, ale czy są zmazywalne? Tak! Świetnie, no to w końcu mogę uzupełnić <laughs> mój zmazywalny kalendarz. Bardzo się cieszę. No to teraz kredowe pisaki. W instrukcji było, aby potrzepać je i przycisnąć podczas pisania. Działają, super, ale powiem Wam, że pierwszy raz widzę różowy pisak <laughs> kredowy, a nie biały. <laughs> To wszystko na dzisiaj, kochani. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejne filmy. I nie zapomnijcie kliknąć subskrypcji. Do zobaczenia!